No i witajcie kochani w kolejnym odcinku To The Moon. Tak, no i co? No i teraz się trochę rozejrzymy po przeszłości pana Johna. Mianowicie mieliśmy się spotkać z barmanem bodajże. Tak, z barmanem. <clears throat> Znaczy tak bodajże mówił nasz doktor Watts. Z Johnem możemy pogadać? Już chyba patrzyłem. Tak, nie możemy, jeszcze nie. Musimy się bardziej przybliżyć do przyszłości Johnnego i iść w nią coraz głębiej i głębiej, że tak powiem, żeby po prostu dowiedzieć się i spełnić jego marzenie, dowiedzieć się co nieco o nim. Dobra, pójdźmy. Barman tu jest, okej. Hej ty, może ci coś podać? Ach, to jest ten soundtrack taki fajowy, taki jakby ktoś coś knuł. A no proszę, chcesz mi postawić oliwki Johnemu? Czek. <laughs> Na krechę to zazwyczaj się alkohol brało. Tak, nie ma. <laughs> Oni mogą sobie resetować ludzi? No proszę, są wspomnieni i robią z nim co chcą. Znowu to samo. No i teraz tym razem zadziałało, prawda? <laughs> Tak, w poprzednim odcinku gra nas naprawdę wzruszyła i to niejednokrotnie. Także mam nadzieję, że w tym odcinku będzie coś do wzruszenia. Ślicznie dziękuję. Jesteś dupkiem, Neil. <laughs> Okej. Wyluzuj. Mamy tutaj do wspomnienia, prawda, oliwki. Fajnie, ta wyluzuj. Pospiesz się, nie chcę tutaj utknąć. No spoko, nie utkniemy. Tylko coś jeszcze do wspomnienia. Masz, Johny. To jest słoik z oliwkami. No jasne, jesteś ich fanem? Oczywiście, właśnie dostałem świeżutką partię. Będzie z Johnem opróżniał słoik, tak? Okej. Aż taka leniwa kobieta. <laughs> Aha. I opowiadał mu, jak zdobył toster. Spoko, wszystko gra. Okej. Założę się, że doktor Watts nie lubi oliwek. Bo są! Znaczy, ja nie wiem, nie jadłem, ale ludzie mówią, że są obrzydliwe, to prawda. No, jeszcze dwa elementy do wspomnienia. Oho, przyznali ci rację, Johny. I ostatnie teraz zostało, tak? No, chyba wszystko, tak? <laughs> Was ist das? Koniec drogi, panie. <laughs> No tak, ciekawe, jak smakowały. Raz. Hulk niszczyć! <laughs> Tak. Nie, no to jest to. Ta gra jest po prostu arcydziełem, no. Powtórzę to już chyba jeszcze setki razy, że ta gra to jest po prostu arcydzieło. Nikt nie wymyślił czegoś tak dobrego jeszcze, coś tak dobrego nigdy nie grałem, serio. Przygotuj wspomnienie. Tak. No i bawimy się w układanki znowu. Okej. Wow, układamy formularz, czy co to jest? Nie wiem, nie znam się. Kuźwa, to się układa? Ja nie widzę tu nic. Hej, i ułożyłem. Dziękuję. Troszeczkę się pobawić, pobawić i dajemy radę. And now... Aha. Aktywuj wspomnienie. Owszem. No i przenosimy się w jeszcze młodsze lata Johnny'ego. Hulk niszczyć. Już był Hadoken, Hulk niszczyć. Ciekawe, czy jeszcze coś się będzie bawił doktor Watts.
Teraz jesteśmy gdzieś tak na granicy, jak miał się właśnie podstarzeć, że tak powiem. Nie wiem, ile on tu ma lat. 40 Johny? Nie, jeszcze mu nie siwieją włosy, ale był już młodszy dużo. Znowu ta wieża. O, nazywaj mnie kangurem. I znowu ten soundtrack z Harry'ego Pottera. <laughs> Tak, jasne, nie zrobi sobie krzywdy, jak skoczy, jasne. <laughs> Co do Założę się, że to jest to cenzurowane przekleństwo to jest słowo na H. To jest właśnie przekleństwo na H. Mięczak. I co, żyjesz tam, doktorze? Ale jaja, to dobre, podoba mi się. Tak bardzo mi się podoba humor w tej grze, no. Taki trafny do każdego, że tak powiem. No i już smutno się zrobiło. Patrzcie, jakie to jest wspaniałe ze strony Johnnego, że on tak dba o wszystko i jeszcze chce sobie wybudować dom. Planował wybudować dom z River. Tak. I znowu soundtrack. Do, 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 do. Do, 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 do. No i można by przychodzić tu w każdej wolnej chwili. No jasne. I wszyscy happy. O! Ojej. Fajny, fajny. Podoba mi się. Tak. Przytulenie, tulanko. No. Będziemy razem oglądać. Genialne. To jest coś pięknego, no. <laughs> Ale im dobrze, no. A temu jak zwykle się coś kuźwa nie podoba, no. Doktorze Watts. A, no dobrze, jeżeli patrzysz na to ze strony filozoficznej, to fakt.
No faktycznie. Let's go! No dobrze, oni niech się tutaj przytulają, kochają ze sobą, a my idziemy dalej. Ruszamy. Co? Zejdźmy niżej. Tu jeszcze prawdopodobnie tak, nie ma domu. Mamy jedno wspomnienie. Znaczy jeden kawałek. Hmm? Podoba mi się ten soundtrack. Zależy, jak na to spojrzeć. Mamy zanotowaną Annę, nie wiem, jak to się czyta. Dobra. Lecimy dalej. No i co teraz? Musimy szukać A, oni teraz to się tak cofamy, widzicie, oni teraz dopiero tam idą, można powiedzieć, a przed chwilą ich tam widzieliśmy. Jeszcze dwa wspomnienia. A tu powinien być dom, ale domu nie ma, bo oni mają zamiar go wybudować dopiero. Ty, ty, ty. Ty, ty, ry, ty, ty. Zejdźmy na dół. Dobra, to jest tu, okej. No, a nie, tu powinien być dom. No okej, mamy wszystko. Nie. Co ja gadam, tu nie ma domu, tutaj przywaliliśmy samochodem w to drzewo, nasz doktor Watts. Potem zwalał na doktor Rosalene. Dobrze. Może ta gra jest taka genialna, okej, ale gdzie się jest? O, tu się aktywuje wspomnienie, dobra. I raz, dwa, trzy i cztery. I pięć. Okej. Przygotuj wspomnienie. Ty, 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 ty. No i w co się teraz bawimy? Co mam ułożyć? Znowu królika z origami. No, królika origami, sorry, ja z tym z to ja nie wiem, co ja mam. Króliczek origami raz. Dobrze. Ta gra jest taka piękna, no ludzie, no. Najlepszy chyba mój zakup, jeżeli chodzi o gry. <sighs> Piękne chwile. Piękne chwile po prostu. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. I boczkiem. Jest, podskos. Dziękuję, mamy królika. No i co teraz? Przenosimy się dalej, aktywuj wspomnienie. Okej, moi kochani. Przesuwamy się dalej, dalej i dalej.
What now? Hmm? River. No tu już w takim podeszłym wieku, że tak powiem, jest Johny. Tutaj tak 40-50 chyba miał, nie wiem. Trudno mi ocenić. Siemano, to jest pokój Johnnego. Będzie młodszy, młodszy, aż w końcu, kurde, dojdziemy do jego najmłodszych lat. U góry? Jak się ma sprawa? Idziemy. Pokaż, gdzie jesteśmy. Gdzieś tak na połowie tego dorosłego wieku. Potem będzie chłop, potem będzie takim młodym mężczyzną, że tak powiem. Tu będzie chłopcem, a tu małym dzieciakiem. Okej. To szybko to powinno pójść, że tak to ujmę. Dobra, ale porozglądajmy się po jego domu, po jego pokoju, ale czy tu nic nie widzę ciekawego, no to pójdźmy tam, gdzie on poszedł. Co my tu mamy? Wejdźcie. Tutaj nic, nic, no to zejdźmy po schodach. Chyba poszedł do River. O, jest pianino. Pianino obejrzyjmy. Stary, a fortepian. Pianino, fortepian. Jak do cholery oni wnoszą go po schodach? To to wie, jednak jest pewny, że dla wehikułu czasu TARDIS byłaby to bułka z masłem. Oczywiście. <laughs> Te. <laughs> Ci to mają teksty. Epicko. Co, zobaczymy, jak wnoszą fortepian? No, do czego? Okej, to jest, to jest, to jest. Momencik, no gdzie ty wchodzisz? Dobra, mamy kolejne wspomnienie. Byłaś u fryzjera tak wcześnie rano. Chciałem pójść wcześniej, wiecie tam. I rozejrzeć się jeszcze. Znowu soundtrack, no ludzie, co wy chcecie mnie specjalnie chcecie zrobić, sprawić, żebym ja się rozryczał. Ała. No, żebym ja się rozryczał, walnąłem się, sorry. No, byłaś u fryzjera tak wcześnie rano. Kurna, już mi dwa razy łzy poleciały, jak grałem w to z wami, znaczy w mojej serii. W dwóch odcinkach mi dwa razy łzy poleciały z oczu. Króliki. Królik, którego zostawiłem dla ciebie. Jezus Maria, ona ma jakąś manię z tymi królikami.
Jezu, wiecie co? W niektórych sytuacjach to kobiety są naprawdę dziwne. Powiedz mi, co to za królik, opisz mi go, proszę, proszę. Tak to zazwyczaj jest, wiecie? Sam wiem, jak to jest, tak wam powiem. Kobiety lubią się tak doszukiwać czegoś. No, co jeszcze? Jest trochę duży. Co jeszcze? I? No wiedziałem. Nie dadzą spokoju. Znaczy, <laughs> nie, żebym coś miał przeciwko, prawda? To nie chodzi o to, po prostu, no. To jeszcze zależy od człowieka, więc to papierowy królik. No. Co, doszukujemy się jakiejś głębi w papierowych królikach? Też tak zapytałem, że się dziwnie, dlaczego się tak dziwnie zachowuje. Coś jest nie tak, to ma związek z tą chorobą bodajże te króliki origami. To jest smutne, wiecie. No raczej, że to widziałeś, doktorze. Ale kim jest? No nie jest. A może warto by się też przybliżyć tej River, co? Nie tylko Johnemu, ale w sumie też się przybliżycie River, jeżeli wejdziecie do wspomnień Johnnego, logiczne. Tak, tym, na co nam płacą, ale może lepiej by zgłębić River, co wy na to? Nie wiem, gra się potoczy sama. Prawdopodobnie nie ma alternatywnych zakończeń. Okej, jest dziobak. Dobra, ale to jeszcze nie to. Tu będziemy wspomnienie uruchamiać, ale jeszcze nie mamy wystarczająco dużo bąblów, znaczy kuleczek. Jeszcze jeden, jeszcze raz, może tu. Nie, stąd już wzięliśmy. Długie kosmyki rudych włosów. A nie, stąd nie braliśmy, spoko. Dobra, teraz możemy uruchomić wspomnienie. O mój Boże, to się robi dziwne troszeczkę, ale strasznie ciekawe. Ta gra ma po prostu genialną fabułę, żelazna fabuła, że tak powiem. Tak, przygotuj wspomnienie. No i bawimy się znowu w układankę. Ty... Okej. Cholera, tak nie mogę pójść. Ty. Cholera. Coś teraz już mi nie idzie.
Ten soundtrack. Ten soundtrack mówi sam za siebie. Okej, daliśmy radę to ułożyć. No i co teraz? Cofamy się w przeszłość Johnnego coraz bardziej. Wchodzimy. Ciekawi mnie, co dalej. Tu River byli dorośli, w miarę młodzi, można powiedzieć. 30, 40. I teraz cofamy się... Aha. Na równi, tak. Na równi takiego średniego wieku Johnnego. Where are you? Tu już coś widzę. I znowu soundtrack, ludzie. Prawda, <laughs> jak gram w tą grę, to same łzy z oczu wypływają. Taka gra na uczuciach trochę. Znaczy, to nie jest jakieś tragiczne od razu, ale... Znaczy w sumie zależy, jak na to spojrzeć. Co to, samochód? Nie mogę się mu przyjrzeć, nic. Okej, kochani. Rozejrzyjmy się troszeczkę wyżej. Poznaję to miejsce, to jest... Ale... Nie, dziwne, że nie mogę kliknąć na samochód, który jest praktycznie niewidzialny, a w nim jest dziobak. Ty, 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 ty. Dobra, wygląda na to, że mamy tylko jedno wyjście, czyli pójść na górę. Bo nic innego tu chyba nie zrobię. Dobrze. No dobra. To idźmy przed siebie w takim bądź układzie. Sorry. O, jest jedno. Pierwsze wspomnienie. Znaczy kawałek, że tak powiem, odłamek. Nie, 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 nie. A poczekajcie. Ty. Nie. Już wiem, dlaczego tak bardzo lubię pianino. Znaczy fortepian, pianino, no wiadomo, o co chodzi. Dlaczego tak bardzo lubię te klawiszowe instrumenty. Właśnie za takie soundtracki. No i co? Cisza? Co, mam pójść se do latarni, czy jak? No, no, no. O Jezu. To miejsce, w którym stał dom, prawda? Tak. Lęk wysokości. Mhm. Zanotowałaś lęk wysokości. Poczekajcie.
Notatki. Mamy zegar, tą wieżę, Any, czy jak jakoś tak. Księżyc, marynowane oliwki, papierowy królik i lęk wysokości. Coś, czego najwyraźniej Johny i River nie mieli. Lęku wysokości, dlatego lubili... Aha, rozumiem. Papierowy podarunek od River dla Johnnego, to wiem, marynowane oliwki, ulubione jedzenie Johnnego. Jest w pełni. W pełni. Dobra, zegar w domu Johnnego nigdy nie dotykają. Wiecie co, z tych opisów to można coś wywnioskować akurat. I to jest dobre. Czyli River i Johny nie mieli lęku wysokości. Bezprzewodowy monitoring pacjenta. Dobra, żyje na szczęście Jory. Dobra. Okej. Tyle, co chciałem sobie sprawdzić. Pójdźmy teraz w lewo. Jump, jump, fajnie. Łoho. Jak w tych starych grach. Czekajcie, czekajcie. Nie, tu się wrócę, to nie, to idziemy na górę. No i co? Znowu jump, jump będzie? O. Okej, kolejny. I znowu River i Johny siedzą sobie przy swojej latarni. Tak, moi kochani, tak. Takie właśnie pary. Mhm. Zośka? Grałem kiedyś w Zośkę, wiecie? Tak, kobieta nas coś prosi, no to co zrobimy, żeby udowodnić coś albo po prostu, bo ją kochamy. No i rzuciliśmy, no i co? Rzucił Johny. O! O mój Boże, wystraszyła go.
Prawdopodobnie. Dobrze, dobrze doktor Rosalene powiedziała. Połączone? Prawdopodobnie. Okej, kochani, sądzę, że tutaj sobie skończymy odcinek. Naprawdę, gra jest coraz bardziej ciekawsza i ciekawi mnie, jak to się zakończy, jak to będzie wyglądało i czy spełnimy marzenie Johnnego. Bo na razie z jego wspomnień można wnioskować tyle, że z River miał bardzo dobre stosunki, w ogóle byli wspaniałą parą. Ale niestety z głupich przyczyn można to wszystko stracić i rozumiecie, o co chodzi. Choroba, można... Prawie River by teraz wypadła właśnie z tego klifu. Dobra, ja się żegnam z wami do kolejnych odcinków i trzymajcie się, naprawdę gra jest arcydziełem. Cześć, na razie.